Chwilę panorama dnia, a dzisiaj o Trybunale w Strasburgu, który uznał, że Polska naruszyła Konwencję Praw Człowieka w sprawie więzień C I A.
Sędziowie uznali prawie wszystkie zarzuty mężczyzn, którzy twierdzą, że byli w Polsce torturowani. Więcej już za chwilę, zapraszamy.
Polska naruszyła Europejską Konwencję Praw Człowieka, orzekł Trybunał w Strasburgu w sprawie domniemanych więzień C I A w naszym kraju. Trybunał zarzucił polskim władzom, że nie zapobiegły torturom i nieludzkiemu traktowaniu i nieskutecznie prowadziły śledztwo w tej sprawie. Zaczynamy panoramę dnia. Agnieszka Górniakowska.
I Sławomir Siezieniewski. Polska musi zapłacić sto tysięcy euro Al-Nashiriemu i sto trzydzieści tysięcy euro Abu Zubajdzie, którzy twierdzą, że byli przetrzymywani w więzieniu C I A na terenie naszego kraju. Wyrok może zostać zaskarżony, ale czy polskie władze to zrobią? Na razie nie wiadomo.